<clears throat> Przepraszam, mamy chodzić po lesie i szukać maliny.
Która więcej malin zbierze, tę na żonę wezmę w wierze.
Zbierajmy maliny, niech płaczą jeże. Wspaniała myśl, mój ty piękny książę.
W październiku maliny.
Jak piękne i bystre te wiejskie dziewczyny.
Nie no, wkręcacie mnie.
Ach, siostro, gdzieżby? Książę mój złoty, na słodkie owoce nabierz ochoty.
Słuchaj, nie ma lepszego pomysłu, żebyśmy mogły się wykazać?
W nocy ze szczęścia.
Nie, to już idzie za daleko, mój drogi panie.
Siostro droga, czas na działanie. Malin biegnijmy nazbierać do lasu.
Nie traćcie czasu. O dobry losie, brodo z sandała, spraw by piękniejsza więcej zebrała.
Wy coś braliście.
Bywajcie tedy, niech me marzenie się ziści.
Nie, nie wierzę. Alina, ten facet jest niepoczytalny. Nikt normalny nie mówi wierszem. Po co ty to rwiesz?
Ale o co ci chodzi?
Alina, to jest strasznie podejrzana sprawa. Słuchasz mnie?
Słucham cię, słucham.
Alina, ten facet jest ewidentnie nienormalny. Książę przyjeżdża i bierze sobie wiejską dziewkę za żonę. Przecież w życiu to tak nie działa.
Ty w ogóle nie wierzysz w cuda. Otwórz się na chwilę. Żyj tu i teraz, a nie tam i potem.
Alina, ten facet jest ewidentnie naćpany. Czy ty tego nie widzisz? I przestań to rwać, bo mnie szlag jasny trafi.
Ty po prostu jesteś zazdrosna, bo to ja będę królową, a nie ty.
Tak, oczywiście, bo dla niego wyznacznikiem dobrej żony jest koszyk pełen malin.
I to jest praktyczna umiejętność, która się w życiu przydaje.
Chyba w Holandii, ale nie w pałacu.
A może on jest królem Holandii?
Ty widziałaś go z bliska?
Mów sobie, co chcesz. Ja nie mam zamiaru całe życie obierać ziemniaków i zostać starą panną ze stadem kotów, tak jak ty.
Ty masz dopiero 13 lat, a ja jestem o kilka lat od ciebie starsza.
I nic w swoim życiu nie osiągnęłaś. Ja to przynajmniej mam jakiś cel, jakiś plan.
Jaki plan? Przecież ty nawet nie wiesz, jak ten facet na życie zarabia.
Zamknij się, nie jesteś moją matką!
Nie podnoś na mnie głosu, gówniaro.
Myślisz, że coś wiesz o moim życiu? Nic o nim nie wiesz! Chcecie mi wszystko odebrać!
Ale kto? Przecież tu nikogo nie ma!
Jesteś szczęśliwa, zabierając mi wszystko? O to ci chodziło?
Alina, ja zaczynam się w tej chwili ciebie bać. Ja sobie odejdę, ty się uspokoisz i wrócę, dobrze?
Co, to też chcesz mi odebrać? To też? Życie też? Też?
Moja droga, nie wrobisz mnie w to. Bierz te maliny, idź do tego rymowańca, żyj sobie tam i teraz. A ja idę tu i będę żyła potem.
Ale siostro, z kim?
Z kotem.